Dzień dobry, witam się z Wami tym pięknym widokiem torów. A tak na poważnie, no to jest piękny wschód słońca, mamy piątą pięć rano i ja życzę Wam miłego dnia i słuchajcie, mamy piątek. Stanęłam sobie tutaj na chwilkę, bo jakoś bardzo fajne tło tutaj jest i światło. Witam się z Wami ponownie, właśnie idę do pracy, mamy 5 po piątej i powiem Wam, że jest naprawdę bardzo rzeźko. Jak będzie w pracy? Pewnie jak zwykle, czyli wszystko się będzie psuło, będzie tragicznie i w ogóle, ale trzeba myśleć pozytywnie. Także kochani, życzę Wam miłego dnia i odezwę się do Was później. Tak sobie idę i idę do pracy i zobaczcie, kogo spotkałam po drodze. No maluchu, przecież by cię pierwszy, lepszy człowiek podeptał. Chodź tutaj. O, jak widzicie gdzieś ślimaka na drodze, to lepiej go wziąć gdzieś na bok, bo naprawdę łatwo je podeptać. Jak widzicie, jestem już ogarnięta i wychodzę zaraz do przychodni w roli tłumacza. Będę pomagała znajomym, dlatego musiałam się ogarnąć. Przecież nie pójdę taka śmierdząca typowo po chipsach, no bo wiadomo, jest to olej, olej śmierdzi, olej jest tłusty i wiadomo, no szału nie ma. Ja bym nie umiała tak jak większość Angoli iść po prostu do lekarza typowo po pracy, takim wiecie, śmierdzącym, spoconym. No szanujmy się, ale lepiej się ogarnąć przede wszystkim dla swojego komfortu, no i dla komfortu lekarza. Nie wiem, czy taki lekarz chciałby widzieć Was takich, wiecie, przepoconych, śmierdzących. On pewnie i tak bez tego ma dość tego dnia, więc po co mu dokładać, po co sobie dokładać? Ja bym się chyba ze wstydu spaliła. Także powiem Wam, że no, zobaczymy, jaki lekarz tym razem nas obsłuży, że tak powiem, bo za każdym razem jest ktoś inny i inny lekarz, to jest inny charakter, inne leczenie, inna w ogóle gadka, więc zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Słuchajcie, taki szybki haul zakupowy z Lidla, bo akurat po tej wizycie miałam Lidla obok, więc postanowiłam, że zajrzę. Mamy dwie takie bułeczki, nie wiem, one są chyba z ciastem francuskim, migdałami, przede wszystkim są przepyszne, więc bardzo polecam. Tutaj mam mydełko, takie mydełko typowo lidlowskie, migdałowe, ale powiem Wam, że te mydełka właśnie z Lidla mi bardzo fajnie pasują, no i przede wszystkim są tanie. Tutaj mam woreczki, co prawda piszę, że również do zamrożenia, ja głównie je stosuję do kanapek, do pracy. One są naprawdę bardzo fajne, takie wiecie, śliskie, z takimi właśnie uchwytami do zawiązania, także bardzo polecam. Tutaj mam piersi z kurczaka. One są nie dla mnie, jeżeli o to pytacie, tylko dla mojego chłopaka, ja mięsa nie jem. No i powiem Wam, że mięso bardzo podrożało, no naprawdę da się odczuć różnicę w cenach. Tutaj coś takiego nietypowego, czekolada z edycji zimowej, ale data jest do 5 czerwca i ta czekolada jest z karmelizowanymi migdałami, także coś pysznego. No i co ja tutaj widzę? Że była cena 49 pensów, nagle jest nowa cena 34 pensy, no to mówię biorę, bo przecież się opłaca. A tu się okazuje, gdzie ja ten rachunek włożyłam? No nie wiem, gdzie ja go włożyłam, w każdym razie ta czekolada wyszła mnie 20 pensów, tak jakby z tej ceny była zmieniona na 29 i minus jeszcze jakieś tam coś tam, no i wyszło 20 pensów, także no za 20 pensów taka bogata czekolada, to jest firma Ritter Sport. I tutaj mam żel pod prysznic, również lidlowski, taki wiecie, rumianek, olejek jojoba. I co ja tutaj mam? Nie, już nic nie mam. Także takie mam zakupy właśnie na szybko zrobione w Lidlu. Tu mi jeszcze słoneczko ładnie przyświeca. Za wszystko zapłaciłam 5 funtów z czymś tam. Także myślę, że jakiejś tragedii nie ma. Siedzę w domu i odpoczywam. Najlepiej w takich ciuchach domowych. Artystyczny nieład na głowie, to jest to, co lubię. No i muszę Wam coś powiedzieć, siedząc już sobie tak na tym dywanie, jak już sobie tak z Wami gadam, no to stwierdziłam, że fajnie, żebyście o tym wiedzieli. Otrzymałam list. I nie jest to taki byle jaki list, jest to list z pałacu Buckingham. Dokładnie z 1 kwietnia, no po prostu to też szok. Ja myślałam, że to jakieś prima aprilis. No 1 kwiecień, prima aprilis, każdy robi sobie żarty, a ja w skrzynce miałam list od królowej. Masakra. No ale tak faktycznie było. No i otrzymałam ten list nie dlatego, że wysyłała po prostu listy do ludzi i stwierdziła, o wyślę tej, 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 tej. Nie, tak nie było. Jest to list w odpowiedzi na mój list, który sama do niej napisałam. Stwierdziłam, że skoro mieszkam w Anglii, czemu nie napisać? Zawsze to jest jakaś pamiątka. Odpiszę fajnie, nie odpiszę trudno. Tak się akurat zdarzyło, że po miesiącu od napisania mojego listu otrzymałam odpowiedź. Cieszyłam się jak dziecko. Mówię Wam, kobieta lat 30, a cieszyła się jak dziecko na otrzymanie listu. No, tak było. List prezentuje się o tak, jest pisany oczywiście w języku angielskim. Mamy tutaj pieczęć, zamek w Windsorze, czyli tam, gdzie królowa przebywa, mieszka. No i przede wszystkim, co ja w tym liście napisałam? No przedstawiłam się, napisałam, kim jestem, gdzie pracuję, czym się zajmuję. Napisałam o moich problemach zdrowotnych, jak mi się żyje w Anglii. Trochę się pożaliłam, no i takie tam. W sumie nie łudziłam się, że w ogóle ktoś to przeczyta i ktoś w ogóle będzie chciał odpisać na to. No ale jednak tak się trafiło. No i mam odpowiedź. Pozwolę sobie Wam po prostu to przeczytać. Oczywiście przeczytam to w języku polskim, no przetłumaczę to, no bo wiadomo, nie każdy umie angielski, prawda? List zaczyna się od droga pani Aleksandro Kowalczyk. Bardzo, bardzo poważnie, no ale List też jest poważny. Piszę do Ciebie w podziękowaniu za list, który napisałaś do królowej, w której opowiedziałaś o sobie, o swoich problemach zdrowotnych i o tym, jak się aktualnie masz. Mamy nadzieję, że wkrótce wrócisz szybko do zdrowia. Tam oczywiście pisałam o moich problemach z plecami, o tym, że siedzę w domu, nie zarabiam, no takie tam. Zapytałaś królową, czy wysłałaby Ci zdjęcie z autografem, ale zapewne, jak rozumiesz, ona takich próśb ma naprawdę bardzo dużą liczbę i ma swoje surowe zasady i reguły, których bardzo przestrzega, dając swój autograf tylko tym, z którymi utrzymuje kontakt osobisty. Przepraszamy za to, że Cię rozczarowaliśmy i musimy odpowiedzieć na Twój list właśnie mówiąc o tym, że nie otrzymasz tego zdjęcia z podpisem, ale chcielibyśmy Ci bardzo podziękować za to, że pomyślałaś o królowej. No i tutaj mamy z poważaniem jakaś tam chyba Amanda, tak mi się wydaje i tutaj ciężko nazwisko zgadnąć, jest to Lady in Waiting, jest to kobieta, która pomaga królowej właśnie przy takich listach. Wiadomo, że królowa tego nie czyta, codziennie przychodzi do niej pewnie miliony takich listów, więc kto by miał na to głowę, żeby to czytać i doglądać, więc ona ma od tego ludzi, no i właśnie jedna z takich osób na taki list odpowiedziała, z czego bardzo się serdecznie cieszę, a teraz, kiedy Wam o tym powiedziałam i widzieliście to i wszystko jest super, no to będę mogła teraz oprawić sobie to w ramkę i mieć na pamiątkę, no bo przecież jest to pamiątka, no nie oszukujmy się, ale jest to pamiątka dosyć miła. Na ten moment powiem Wam, że jestem tak głodna, że już tutaj mówiąc do Was czuję, jak mi burczy w brzuchu, więc idę sobie coś zjeść i zaraz się do Was odezwę. Jak widzicie, dzisiaj kuchnia podaje warzywa na patelnię. Dobrałam sobie tylko tutaj ziemniaczki, mam tutaj brokuła tylko. Co tu jest? Brokuł, marchewka, kalafior, znikoma ilość i dlatego, żeby to nie było takie biedne, dokroiłam jeszcze sobie ziemniaka. Także smacznego. Odezwam się do Was w niedzielę, także 2 dni później. Mam dla Was coś do pokazania, coś, co znalazłam przypadkowo w mieście obok. Zobaczcie. Pojawiają się w sklepach ozdoby, zobaczcie, z racji jubileuszu 70 lat panowania królowej Elżbiety. Mamy tutaj kubki, talerze, książki, jakieś obrazki, girlandy, wszystko, czego potrzeba. Zobaczcie, tutaj jest nawet taka korona zrobiona chyba na drutach, bardzo ładna. Super to wygląda, pokażę Wam z oddali. O, tak. A tutaj mamy zupełnie coś innego. Zdjęcia królowej w ramkach. Tutaj mamy również królową. Super sukienka, słuchajcie, zrobiona z worka foliowego. Robi naprawdę duże wrażenie.
No i tutaj mamy oczywiście plakat, wiadomo, wszyscy będą to obchodzić. I takie pamiątkowe talerze. Widzieliście bardzo ładne witryny sklepowe, już naszykowane na obchody jubileuszu 70-lecia panowania królowej. Moje miasto jeszcze nie jest aż tak bardzo udekorowane na tę okoliczność, ale jeżeli tylko będzie i jeżeli tylko będę wiedzieć, że coś tu się będzie działo, będą jakieś fajne obchody, to jak najbardziej taki odcinek dla Was nagram, żebyście mieli pamiątkę. Sama taką pamiątkę również chcę. No i jak widzicie, ja leżę sobie pod kocem, mamy 10 stopni na dworze, jest naprawdę zimno, zbliża się czerwiec, a jest naprawdę chłodno jak na taką porę roku i taki miesiąc. Mam nadzieję, że jednak pogoda dopisze, kiedy będziemy właśnie świętować te obchody. No i cóż, mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Nie był może jakiś wow i super, ale taki luźny przede wszystkim. No i jeżeli lubicie tego typu odcinki, no to nie muszę Wam mówić, co trzeba robić, Wy bardzo dobrze o tym wiecie. No i cóż, życzę Wam miłego, fajnego, superanckiego dnia, no i żeby był cieplejszy niż u mnie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!